Jak wiecie bądź też nie, w Fortnite jest parę odmian dzikich kart i właśnie w tym odcinku razem z Typegi nagramy losową dziką kartę. A więc, yy, no, letnia dzika karta to są szare skiny, zwykła dzika karta to są zielone, pani dzika karta to są niebieskie, yy, Kevinowa dzika karta to są epickie, no i podwójny agent dzika karta to są złote. Chciałem jeszcze do tego odcinka y, umieścić y, takie skiny jak Inferno oraz Mroźny Dealer, no ale to nie są do końca dzikie karty, w sensie mają y, jakby wygląd dzikiej karty, no ale nigdzie nie pisze, że to jest dzika karta. Bo tak jak na przykład przy letniej dzikiej karcie, no to może wam się wydać, że to nie jest dzika karta, no ale część zestawu Gang Kasiarzy, czyli ten sam y, zestaw co dzika karta. No ale dobra, ja już zbędnie nie przedłużam, no i lecimy do gry. Ok, jesteśmy już w pierwszej gierce, no i co, polecieliśmy sobie właśnie na tą miejscówkę. Y, no i co, no, spróbujemy ogarnąć jakieś złote itemki. No i co widzę, plan jest prosty ogólnie, no nawet nie wiedziałem, że tu jest ten automat fajny. No i właśnie sobie w nim kupię, kupimy itemki, takie jak y, pompa oraz y, właśnie myślę, czy kupować tego Skara, czy jednak sobie z tym.
A bo tam pompa jest. Może sobie kupię.
No jest, jest. Ale nie, tego raczej nie będę kupować. Y, no i po prostu lecimy do ulepszarki, no i sobie ulepszymy itemki. Y, <laughs> no bo jakbyśmy mieli szukać normalnie, to byśmy pewnie tego nie znaleźli. Tu jeszcze mamy ułatwioną sprawę, no bo ponieważ jest ten teraz <clears throat> event z sejfami i wszystkim, przez co w jedną gierkę możesz nafarmić nawet fulla tego yy, złota. Więc bardzo fajnie. Serio?
To są jakieś jaja.
<sighs> Ja mogłem zaoszczędzić trzysta siedemdziesiąt pięć golda, ale dobra, to jest w sumie to jest mało ważne, bo i tak, tak jak mówiłem wcześniej, tu łatwo nafarmić.
Mm, bez kitu.
Czekaj, co?
No ale bot się strzela chyba, albo nie?
Yy.
Ta, strzela się!
O no. Ty, co za chłop? <clears throat> Coś... Coś ty...
Nie wiem.
Idziemy gdzieś w te okolice bardziej. Typ! Leży. Czekaj, musiałem go wyjąć.
Oczywiście.
Mam złotą snajpę, więc jak ją oberwie, to będzie miał mały przypał.
Jak on z tak daleka postawił ścianę, co? Co tu się stało, widzowie?
Przypomniał mi się, jak grałem w Gang Beastsa z tobą.
Typ.
Gdzie?
Co? Kto? Jak?
Widzieli Spidermana?
Jesteśmy zaznaczeni.
Widzę. Oni też.
Aha.
No ła!
No serio.
Serio. Bocie, pomóż.
Zrób tak, żeby cię leczył.
Czyli? Ten bot łazi, zabija wszystkich.
No, y... No prawy, prawy przytrzymaj y, na scrollu i no. I tam masz leczenie. Opcję taką.
A. Fajne, przydatne. Taki dobry kolega. Kurde, to mu zabrałem.
Jeszcze jeden tu jest.
O! Bot go zabił!
Zrób tak, żeby bot cię leczył.
No dobra. Nie, ten bot mnie dzisiaj ratuje. Możemy te P dziewięćdziesiąt wziąć, czy nie?
Jakby coś chłop tu jest.
Wiem, nie była flaka.
On maloła, on maloła.
Wiem. Mogę P dziewięćdziesiąt wziąć?
Eee, jakie? Jak egzotyczne, no to nie. Bo mówiłem już.
A.
Niestety.
Dobrze. Tylko teraz.
Do chłopa.
Gdzie on uciekł?
Uciekł gdzieś tam. Jak on nie dostał heada? Tam jest.
Magia.
Leży. Uważaj. Zostaje ostatni.
Aura zginęła. Kiedy? Jak? To go dzika zabił.
Minus sześćdziesiąt sześć.
Ała. Cholera, widział mnie.
No do... <gasps> Leży, leży, leży!
Serio?
Tak, tak, tak.
Ha. Aha. Koronkę straciłem. A był budynek z koronką.
A oni se się serio podnieśli? Nie no. Nie, nie pod...
Co jest?
No zginął.
Co się stało? Takie dziwne było.
Ja myślałem, że
No tam szedł. Normalnie. Nagle zniknął. Będzie win?
będzie win. Ładnie widzowie, ale to już kolejny odcinek, w którym wygrywamy na strefę. Już <laughs> jest ruszana strefa. A no ale co? Piękna gierka, no i lecimy do drugiej. Okej, jesteśmy już w następnej gierce. No i co? Akurat mamy epickie itemy. No, może być ciężko z uwagi na to, że niestety nasz budżet goldowy się skończył, bo z pięciu tysięcy mamy po pięćset, a więc jest źle. No ale mam nadzieję, że damy radę i zrobimy drugiego winka. Co sądzisz ty, Peggy?
Myślę, że tak.
Też tak myślę. <gasps> O kurde. Nie uwierzysz.
Ma? Co masz?
Dwa klucze. Perka mi dało.
O. To będzie dla ciebie, ty dla mnie. Albo ty tylko weźmiesz.
Mhm.
Jestem dobry.
Ech, pompa i...
Ty pompę, ja P M. Nie wiem.
Ale właśnie myślę, czy szukać dalej, czy... No, chcesz coś ostatecznie? Chcesz tą pompę albo ten? Czy lecimy dalej?
Daj pompę.
Masz.
Dziękuję. I widać, jak wygląda w aucie.
A.
I o, o to mi chodziło, o to mi chodziło. No, przydałoby się jeszcze jeden klucz znaleźć, żeby mieć tego.
Co masz?
No, pompę gromową.
A.
Nie, ja wiedziałem, że...
Lepsze, lepsze.
<clears throat> Kluczyk jeszcze mi dał.
Serio?
No i mogę sobie karabin kupić. Dobra. Widzowie, jest dobrze, jest dobrze.
Ja z tą jedną pompą. O. A bo z tego trzy lecą, racja.
No, to ty przejmuj, a ja
Typy tam są za nami.
tu się rozejrzę. No, jeden typ leży.
Ty do, ty do myśl?
No, jednego powaliłem. O, i...
Się zniósł. A! Strzelają!
Uważaj, pamiętaj, maj, masz pompę.
Boty. Dobra jest.
O, i karabin masz jeszcze.
Który... Super. Teraz ich zabij.
Okej, to jest dobry pomysł. Wziąłeś sobie ten karabin?
Stać mi idealnie mnie stać.
Hm. No to mamy już dobry lucik. Bałem, obawiałem się tego, widzowie, właśnie jak tu może być lód. Chłopy, zaraz dokończę.
Gdzie?
W domku tym. Maloła, maloła.
Okej.
Leży. To ty strzeliłeś?
Nie, typy. Tam.
No, dał mi dużo.
No, co jest?
Loa ma, loa ma. O kurde.
Kurde, mam osiem H P.
Leży jeden.
Pierdzielam, pierdzielam stąd. Kurde, zabrałem mu sześćdziesiąt.
Zrób tak, żeby cię bot leczył, pamiętaj. Loa ma. Dobrze, ty Peggy, dobrze.
O, kurde, groma pompa fioletowa.
O, najsik.
Opłacało się zabijać go.
Dobra. Ładnie, widzę, ładnie. No i w ogóle widzowie, jak jest tu ktoś nowy na kanale, to zostawcie suba, bo powoli lecimy po tysiąc. A z waszą pomocą się uda. No i jeszcze napiszcie komentarz, jak oceniacie każdą z dzikich kart, bo ja jestem fanem dzikiej karty właśnie, tak jak widzicie, kupuję każdą jaka jest.
No i po prostu lubię tego skina, kupuję, no i nagrałem właśnie taki odcinek, bo też z tego, co zauważyłem, nikt ani na polskim, ani na zagranicznym YouTubie nie nagrał jeszcze takiego odcinka, więc jestem pierwszy. <laughs> A więc fajnie.
W idealnym momencie. Wsiadaj do auta. Hop, ma pecha. Ale w ogóle zginął.
Ja, serio, Rift. Jezu, nienawidzę osób z tym perkiem. No ale mój aim też nie grzeszy.
Wchodzę do niego! Wchodzę! Nie zdążyłem.
I wiesz co, tu mogą być chłopy, ale czy tu idziemy?
Ja mam sam, mam sam kamień. Chodźmy do strefy najpierw. Może.
Ty no, pięć teamów, co jest? Chłop tu na blisko jest, co jest?
Bombardują mnie.
Co jest? Chłop to jakiś borowik na blisko był.
Co on był sam? Z takimi temami. Jezu, aż wstyd.
Co jest? Ty Peggy!
Jak?
Wiedziałem, że tak będzie. Widzę, ja wiedziałem, że ktoś się tu gdzieś kampi. Ja to wiedziałem po prostu.
Ale skąd on się wziął?
No, wiedziałem, że on gdzieś w tym budynku będzie siedział.
O, złoty skar. Młotek.
<clears throat> Typ.
Nie biorę. Gdzie? Jak się buduje?
Ty no, mnie to nie leczy i ja mam <clears throat> minus pięćdziesiąt tego.
Idź tam, bocie.
On strzela do naszych botów.
Kazałem mu tam iść, mojemu botowi.
Ty, on mnie podjeżdża.
Widzę.
On zszedł na dół jakby co.
Na pewno?
Tak.
Tutaj łazi.
No. Widzę kolejnego. No i nas chcą skolapsować.
Kto w czasach
Chłop się gubi w burzy w ogóle.
i skolapsowali. O, na plecy! Tu, tu dwóch typów łazi. I z dupy się drugi typ pojawił od niego. W ogóle taka chyba nazwa.
Peggy.
No co no? Skolapsowali mnie. Ale dwie dobre akcje miałem chyba.
No, co to jest za spodsłuch? No ale dobra, no. Niestety tak kończymy ten odcinek, ponieważ mieliśmy jakiegoś spodsłucha w gierce. No a co, myślę, że też dobrze. Odcinek fajnie wypadł. No i co, jak chcecie więcej odcinków, to zostawiajcie suby, łapkujcie. No i do następnych.
Wygnajcie.